Cześć, dzisiaj odwiedziliśmy bardzo dobrego hodowcę, <laughs> Przemka Winiarka.
Wora na włoskie.
Mieliśmy dzisiaj dzień akwarystyczny. Byliśmy sobie na giełdzie w Łodzi, popatrzyliśmy, co tam ciekawego jest. No a dzisiaj po drodze właśnie zajechaliśmy tutaj do Przemka zobaczyć, jak wygląda jego hodowla. I teraz wam pokażę, co jest.
No i mieczyka.
No. Piękne ryby, zadbane, pokarm pływa w akwariach, więc super. To jest właśnie to, co ja uważam, że w akwarystyce i w hodowli jest najważniejsze. Jak właśnie pokarm pływa w akwariach, czyli rozwielitka.
Cyklop jest, znaczy oślik, no jak to tam nazywają.
Tak.
Trochę platki.
O. Pełno młodzieży. Tutaj właśnie ciekawostka taka, wesoła wdówka.
Młodzież ta miesięczna.
Miesięczna młodzież. O.
Troszkę może więcej jak miesiąc. Niewiele.
Tutaj mieczyki, czyli to, co ja najbardziej lubię. Pełno ryby, wszystko się mnoży. I młode glonojady.
No glonojada jest dość dużo. Wszelkiego rodzaju kolorów.
A czym karmisz młode glonojady?
Fasolą konserwową.
O!
Albo zwykłą gotowaną, sam gotuję.
Widzicie? To są właśnie metody prawdziwych hodowców,
Fasola, groch. Jak jest sezon, to
którzy osiągają właśnie sukces. No, niekoniecznie jakieś pokarmy renomowanych firm, a często takie domowe metody.
jasne, aczkolwiek lubią te renomowanych firm, tabletki, nie tabletki, no to idą dość dobrze. Tu wstawię drabinę, mam tu trochę mieczyka takich innych odmian.
O, tam na dole widzimy trikolory.
Trikolorka trochę, już w mojej hodowli ryby.
Super. Właśnie.
I zielone samice, które w połączeniu z trikolorem dają wszystko berlińskie, a nie jednego zielonego nie ma. <laughs>
<laughs> Ciekawe, no.
Tutaj młodzież ta to jest właśnie po nich, te malutkie tutaj.
O.
O, i tutaj miks mieczyka.
Właśnie tutaj różne właśnie pływają.
Różne, różne, trikolorki też są, berlinki.
Mhm. Całe akwarium rybek.
I tutaj po tych Marigold też są, nie?
Tak właśnie wyglądają akwaria prawdziwych hodowców z pasją.
Tutaj troszkę starsza młodzież.
Super. Przemek, pokaż, co ode mnie dostałeś dzisiaj w prezencie.
O, a w prezencie od Rafała dostałem trochę krewetek.
Tutaj red cherry i Heleny ślimaki.
O, jakaś helenka jest. No i na odmianę krwi wreszcie się krew odmieni. Tak, piękne miecze.
Tak, trochę mieczyków.
Przepiękne, przepiękne gubiki.
O. Pełne samice dałem ci welonowe.
No widzę właśnie, piękne, przepiękne rybki.
One będą zaraz rodziły wszystkie, więc będziesz miał na pewno dużo młodzieży po nich.
Super, super, Rafał, super, dzięki wielkie. Niech się łowią.
Jeszcze z dołu ja trochę nagram.
I super, że dostałem ciemnego gubika od ciebie, bo ja już mam odsadzone ciemne samice też, także czekam na ciemne młode.
No, tutaj masz właśnie te half obi black i full blacki, gupiki.
No właśnie widzę.
No i pełne samice, tutaj też masz zielone, tuksedo zielone, masz pinaple i wszystko są właśnie lirowe.
Super, super, naprawdę. Dzięki jeszcze raz, będzie wymiana krwi jak nic.
Dobra. Kończymy filmik, super dzień dzisiaj.
<laughs> Rybki zdrowe, piękne.
Pozdrawiamy Was z Przemkiem i tutaj z Arturem, który też tu się chowa z tyłu. <laughs> Tak, dobra.